Dzień dobry. Dzień dobry. Witam wszystkich w ten uroczysty dzień. Rodziców miałem okazję już przywitać w tym roku szkolnym w czwartek. Może nie wszystkich, także jeszcze raz dzień dobry. Chłopaków nie miałem, przynajmniej w takiej ilości nie miałem okazji przywitać w nowym roku, więc dzień dobry panowie. Mam nadzieję, że się odnaleźliście albo odnajdziecie jeszcze dzisiaj w nowym budynku. Historia fregaty zaczyna się na Cystersów 13. W momencie, kiedy to wynajmujemy dwie sale, przepraszam, trzy sale. Jedna sala to jest sala do psychomotoryki, druga sala to pokój nauczycielski, trzecia sala to sala lekcyjna. Zaczynaliśmy z siódemką chłopców. Większość z nich jest jeszcze z nami, tam z tyłu taci najwyżsi, najstarsi z siódmej klasy. W tej chwili Szkoła dla chłopców po tych kilku latach ma już 106 uczniów. Ma już 106 uczniów i trochę więcej niż 3 sale lekcyjne. Zwłaszcza w tym roku. Zaczynamy w nowych warunkach, panowie, a więc życzę wam, aby ten rok owocował w świetne oceny, dobre samopoczucie, pomoc innym. No i tego pierwszego dnia życzę wam wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
Zapraszam do szkoły. Pierwszy dzwonek.
Bardzo dobrze jest prosić Boga Ducha Świętego na rozpoczęcie różnych ważnych spraw. Przyjdź jako mądrość do dzieci. Przede wszystkim, że rozpoczynamy dzisiaj nowy rok. Uczyć się też wiele mądrości, różnych mądrości. I my, dzieci, i my, dorośli również. To wszystkich nas dotyczy. W nowym miejscu prosimy Pana Boga o Jego błogosławieństwo. Zapraszam również tych, którzy potrzebują skorzystać z sakramentu spowiedzi. Ksiądz proboszcz jest w konfesjonale. Można przyjąć właśnie trzeba ten sakrament i również ofiarować na przykład za wasze dzieci. To też pięknie przyjąć właśnie spowiedź świętą i komunię świętą, ofiarując konkretnej intencji. Tak też można zrobić.
Nie chcemy, bracia, abyście trwali w niewiedzy co do tych, którzy umierają, abyście się nie smucili jak wszyscy ci, którzy nie mają nadziei.
Słowo Jakowa. Żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Ważna sprawa, że zobaczcie, że przychodzimy wszyscy na początek roku do kościoła. Oprócz tego, że przychodzimy do szkoły. Już byliście w szkole i tu przychodzimy, żeby się spotkać. I przychodzimy wszyscy, którzy mogą.
To znaczy nauczyciele, dyrektorzy, nauczyciele, wasi wychowawcy, wy, uczniowie i rodzice. I to jest takie coś bardzo prostego, coś bardzo zwyczajnego, a jednak bardzo ważne i piękne, że spotykamy się tutaj, bo chcemy w Kościele przy Panu Jezusie. Ta modlitwa, msza święta, ponieważ bardzo nam zależy na tym, żeby prosić Pana Boga o Jego błogosławieństwo na cały rok.
Za wspólnotę ludu Bożego, by doskonaliła się we wszystkich cnotach i była przygotowana na przyjście Pana w końcu czasów. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wysłuchaj nas, Panie.
Witam serdecznie dyrekcję, całe grono pedagogiczne, uczniów i rodziców szkoły Fregata w kościele parafii pod wezwaniem Matki Odkupiciela. Jest to kościół stary, bo początki, budowa tego kościoła to rok 1890. Był budowany jako kościół ewangelicki dla tutejszych wyznawców tej religii, ale przede wszystkim budowany jako kościół garnizonowy dla husarzy. Dla husarza, więc dla wojska. I taką funkcję od tego roku, od budowy, od zbudowania i poświęcenia tego kościoła pełnił tę funkcję przez cały czas, poprzez I wojnę światową, w czasie II wojny światowej również służył mieszkańcom wyznania ewangelickiego i żołnierzom stacjonującym niemieckim tutaj w Gdańsku, a po roku 1945 przekazany przez wyznawców ewangelickich duszpasterstwu wojskowemu również, ale rzymskokatolickiemu.
Za gościnę księdzu proboszczowi w tym miejscu. To się bardzo dobrze składa, bo my z Fregaty w Husarii, na Husarii się znamy. Wiele razy to braliście udział i więc to jest właściwe miejsce dla Was. Doskonały kościół właśnie dla husarii zbudowany, czyli dla Was. I też dziękuję tym wszystkim, którzy się zaangażowali i przygotowali waszą szkołę, bo musicie wiecie wiedzieć, że wasza praca rozpoczyna się dzisiaj, bo uczenie się to jest praca i bardzo dobra, i to jest piękna też modlitwa do Pana Boga zbliża, ale przez całe wakacje i wcześniej wasi nauczyciele, wychowawcy, dyrekcja, rodzice bardzo ciężko pracowali, żeby ta szkoła mogła rozpocząć teraz pracę właśnie dla was. Remontowali, sprzątali. To jest wielka też praca, wielki wysiłek wszystkich właśnie, wszystkich. Od rodziców począwszy. Bardzo za to dziękuję wam.
Sami wiecie, jak bardzo byliście zaangażowani. Ja tego nie wiem, ale wy doskonale wiecie. To wasze zaangażowanie, pracę. A od dzisiaj dla was, dla uczniów, dla tej husarii w Fregacie, to jest wasza praca. To jest praca i to jest modlitwa i do Pana Boga bardzo zbliża i bardzo pomaga. Jak ktoś się dobrze uczy, pilnie, to też się modli. Wiemy o tym, wiemy o tym nauczyciele, wiedzą o tym rodzice. Więc i jedni, i drudzy, i trzeci, i ja też idziemy zaraz do pracy, do naszych obowiązków i zadań, a na tę pracę udzielę wam błogosławieństwa. Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.